Ach, tak, słyszałem te, te, te głosy. Święta naiwności albo, albo gorzej, tak. No, ludzie, którzy chcą pozbyć się mm, kompetencji do blokowania czegoś ze strony własnego kraju, no, są sabotażystami, tak. No to ja uważam, że powinno się poodbierać obywatelstwo posłom, którzy głosowali za czymś takim. No bo to jest wyzbycie się praktycznie już jedynego lewara poza groźbą wyjścia z Unii, jaki my w Unii Europejskiej, wobec Unii Europejskiej mamy. Tak? No to, że fakt, że możemy coś zablokować, powoduje, że musimy się, muszą się z nami jeszcze jakoś tam liczyć. Tak? Nawet jak nie korzystamy z tego prawa, to sam fakt, że je posiadamy, powoduje, że no, no to jest jak przycisk atomowy. Tak? No bomby atomowej też się nie używa, ale to nie znaczy, że, że nie ma znaczenia, czy się ją posiada, czy, czy się nie posiada. No widać w praktyce międzynarodowej, że ma to decydujące znaczenie. Więc y, również tutaj nie, nie chodzi o to, żeby tego weta często używać, ale żeby je mieć. Y, Ktoś, kto to jest skłonny oddać, no to mówię, no to sabotażysta. No. Yy, oczywiście są kraje, które mogą być tym zainteresowane, no bo czują, że są w stanie wymuszać, te, że, że większość jest po ich stronie i to jest inna historia, tak? No jak Niemcy na przykład czują, że są w zwycięskim obozie i to one, no, zwłaszcza, że tam jeszcze będą inne zmiany towarzyszące temu, te, te, temu likwid- tej likwidacji weta, które tylko tę większość umocnią. I to jest realizacja tego, o czym ja wielokrotnie mówiłem jeszcze jak byłem w Parlamencie Europejskim, ale i później często wspominałem, że kierunek marszu Unii Europejskiej jest postanowiony. Unia Europejska prędzej czy później będzie jednym krajem, z jedną walutą, jedną armią, nieformalną stolicą w Brukseli, być może formalną w Berlinie, a nieformalną w Brukseli, znaczy formalną w Brukseli, a nieformalną w Berlinie. Także to jest projekt budowy Imperium Niemieckiego środkami pokojowymi. I tak po prostu będzie, tak? Czy nam się to podoba, czy nie, to tak będzie. Nikt nie będzie słuchał naszych sprzeciwów. Po prostu będą czekać na odpowiednią okazję, żeby kolejne kroki w tym stawiać. I albo nam się to podoba i sobie w tej Unii zostajemy w takim razie, albo nam się to nie podoba i widzimy, jakie to niesie zagrożenie sobą, jak marginalizacji naszego kraju i podporządkowania całkowicie interesowi Niemiec. I z tej Unii wychodzimy. Są tylko dwie, moim zdaniem, te opcje na stole i ci, którzy mówią, że Unię tam będą naprawiać, to uważam, że się mylą nawet. To odnosi się również do, do części moich kolegów z Konfederacji, którzy nadal wierzą, że Unię można reformować. Ja jestem w mniejszości, ale uważam, że nie można. Tak? No, jak ktoś chce, niech próbuje, ale moim zdaniem nic z tego nie będzie. I zresztą to dowody empiryczne świadczą. Jak myśmy wchodzili do Unii, to już była mowa, że no tam w tej Unii nie wszystko jest tak, jak trzeba, ale my wejdziemy, to będziemy dzięki temu mogli współdecydować, będziemy ją reformować. Od tego czasu Unia Europejska zmieniła się tylko w odwrotnym kierunku niż deklarowaliśmy, czyli jest coraz dalej od Europy ojczyzn. I to nie my reformujemy Unię, tylko Unia ustawicznie reformuje nas, no, o czym się właśnie przekonaliśmy, bo się okazuje, że sama tylko zmiana rządu już spowodowała, że będziemy mieli odblokowane pieniądze z K P O. Czyli nie musieliśmy nic, żadnej praworządności przywrócić, tylko na słowo honoru. Wystarczy, że, że odpowiedni ludzie obiecają, że to zrobią i już mogą pieniądze płynąć, tak? PiS nie wystarczyło, że coś tam obiecał, tylko a, a ci na słowo honoru można, można odblokować. Więc widać, że pieniądze z Unii to są pieniądze za posłuszeństwo, a nie za jakąś tam praworządność. Praworządność to są jakieś głupie wymówki, coś tam się wymyśla, żeby po prostu nie powiedzieć, a tak po prostu wam nie damy, bo was nie lubimy, albo damy wam, jak zmienicie rząd, no tylko tak do, do tego to się sprawdzało. Więc w tej sytuacji, kiedy Unia mm, robi kolejny krok do przodu, kiedy szantażuje nas od wielu miesięcy pieniędzmi, które tam na podstawie dotychczasowych umów i tak się należą, tak, a, i, a mimo, mimo to ich nie daje i ktoś nie widzi w tym niebezpieczeństwa, jeśli ktoś widzi, jak Unia sobie pogrywa po prostu z tymi, których nie lubi i nie, nie myśli o tym, że prędzej czy później może nastąpić zderzenie interesów, nawet jeśli teraz się lubimy, nawet jeśli teraz Tusk tam jest przekonany, że jest pupilkiem tam yy, Niemców i ten, no ale prędzej czy później musi się okazać, że on też będzie miał sprzeczne interesy. I no, już tak zresztą bywało do tej pory, po prostu albo ustępował, albo się podporządkował, albo yy, jakoś tam się próbowali od tego yy, delikatnie migać. Natomiast no, prędzej czy później istotne zwarcie nastąpi, tak? No i co wtedy? Wyzbywając się wszelkich narzędzi yy, obrony przed tym, na przykład tego weta, no, stawiamy się w sytuacji, która będzie sytuacją już bez wyjścia, tak? No, wszystkie, wszystkie karty, wszystkie mocne karty kładziemy po stronie przeciwnika, a potem się dziwimy, że przegrywamy w pokera. Na pewno, bo my mam, Niemcy po prostu budują większość tak, że kupują sobie tą, tę, tę, tę większość, tak? No po prostu stać ich na to, żeby te biedniejsze kraje, biedniejsze rządy no, przekupywać w, poprzez te europejskie fundusze, poprzez te, te pieniądze unijne. I tak właśnie w przypadku Polski dobrze to widzieliśmy, tak? Jeśli był rząd, który był na kontrze wobec, wobec Niemiec, no to był tak długo poniżany, poniewierany, tak długo mu się tam nie dotrzymywało słowa, aż się zdestabilizowało sytuację i rząd się wywrócił. No jak rząd się już yy, yy, wywrócił, to teraz doszedł do władzy nareszcie taki posłuszny rząd, no to już teraz pieniądze mogą popłynąć. No i te, te, to narzędzie bardzo dobrze się sprawdza, tak? Okazuje się, że może lepiej niż wcześniejsze pomysły Niemców na podporządkowanie sobie Europy, które tam się skończyły raczej wielką hekatombą również dla samych Niemców po, po drugiej wojnie światowej, no, w czasie drugiej wojny światowej, tak? No to chyba lepszy pomysł, wydaje się, no ale to on, on nie będzie działał w naszym przypadku, bo my nie bardzo mamy czym kupić. No to już się pokazało w przypadku Ukrainy, tak, że myśmy tam odegrali rolę patrona, a Ukraina no prędzej czy później zaczyna się dogadywać raczej z Niemcami, no bo Niemcy są silniejsi i więcej jej mogą dać, tak? Trudno się też jakoś tam bardzo temu specjalnie dziwić, no po prostu każdy kraj dba o własny tyłek i nie, nie ma tam wdzięczności czy jakichś zasług czy czegoś, tylko gra sił, tak? No i zresztą ta zmiana traktatów to jest konsekwencja tego, no bo przecież ja to zresztą kiedyś na samym początku, jak pierwsze informacje już były o tych zmianach traktatów, to ja to nawet w, chyba w Polsacie gdzieś tam powiedziałem, że, że oto właśnie PiS się za chwilę przekona, jaki będzie koszt wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej. Że Unia Europejska ich po raz kolejny ogra, powie, że okej, mówiliście, że przyjmujemy Unię, Ukrainę do Unii, no okej, tylko że w takim razie będzie to jednocześnie ze zmianą traktatów. Bo wiecie, tutaj inne większości tego. I teraz to blokujcie. Wy byliście za, za tym, to teraz Ukraińcy będą do was walić w, w, w drzwi, dlaczego to blokujecie. My to tak przedstawimy, że wy po prostu nie chcecie Ukrainy w Unii Europejskiej, jeśli to będziecie blokować, tak? No to po prostu połączymy w takim pakiecie, który będzie dla was niestrawny. No i dokładnie, dokładnie to się, dokładnie to się dzieje, więc to bardzo łatwo pewne rzeczy było przewidzieć. A my po frajersku się wyzbywamy wszystkiego, co, wszystkich swoich atutów i prowadzimy politykę, która no, prędzej czy później kończy się dla nas właśnie jakimiś kolejnymi upokorzeniami yy, i dajemy się ogrywać. No, a pan Łukasz Kohut jest, nie wiem, ja słyszałem tego, albo skrajnie naiwny po prostu, albo, albo właśnie no, gdzie indziej jest jego lojalność niż, niż w Polsce, to nie wiem, które jest dla niego przypuszczenie bardziej nie, niemiłe, niech sobie tam wybierze. Natomiast y, najbardziej mnie denerwuje, że ludzie czasami nas porównują tylko dlatego, że ma też długie włosy i, i jest z tego samego regionu się dostał, tak, ze Śląska, jest, jest posłem i tam, mój Boże. No nie, no jest reprezentantem oczywiście tego skrajnie federalistycznego skrzydła, które zawsze cieszy się jak głupie, że, że Polska będzie bardziej podporządkowana, nie zdając sobie albo właśnie sprawy z konsekwencji, albo ciesząc się z tych konsekwencji, że ten kraj, który, no bo niektórzy tak mają, tak, że oni nie są wcale przekonani, że Polacy to są, zasługują na, na niepodległość, tak? Że uważają, że tutaj biali ludzie z zachodu powinni przyjść i zrobić swoje porządki, a my jesteśmy takim tylko kołtuństwem, które trzeba właśnie, nie, nie oczywiście ten, kto tak myśli, ten on ma się za tego jedynego światłego w tym y, zacofanym plemieniu, ale no widzi, że ta, ta reszta to nie dorosła do tej demokracji jeszcze i to muszą przyjść tutaj ci Niemcy i wprowadzić za, za mordę te wszystkie europejskie standardy. I on się może nawet z tego cieszyć z tego powodu, tak, że on po prostu uważa, że to, to dobrze, że Polacy, tak jak Węgrzy, no tak, tak jak powiedział o Węgrach, to myślę, że on podobnie myśli o Polakach, że Polacy to nie powinni mieć prawa weta, bo, bo to jest jednak kołtuństwo i oni będą blokować te fajne rzeczy, które jemu się podobają.